Bardzo miło, fajnie. Tak dzisiaj sobie myślałem przed meczem, że przez ostatnie 2 lata tutaj za kadencji trenera Marcelo Mendeza chyba kończyliśmy rok w trochę gorszych nastrojach. Rok temu chyba w Zawierciu, 2 lata temu wydaje mi się, że z Lublinem u siebie i tak zawsze te miny były takie na kwintet. Dzisiaj w bardzo dobrym stylu, w trochę takich trudnych okolicznościach, bo trochę kontuzji, przetrzebieni jesteśmy, ale bardzo cieszy to właśnie, jak drużyna zareagowała, że od początku do końca kontrolowaliśmy, chociaż może nie od początku do końca, bo mieliśmy krótkie wahnięcia, z Gieksa miała wszystko, żeby wygrać drugiego seta, ale czuć było, że to my jesteśmy zespołem lepszym. Myślę, że wiadomo, no, chciałoby się sięgać tylko po te najwyższe laury, najważniejsze trofea, ale tak ogólnie no myślę, że jakbym do końca kariery zostawał co roku mistrzem Polski, zdobywał srebro w Lidze Mistrzów, dochodził do finałów innych rozgrywek, to byłbym bardzo, bardzo szczęśliwym człowiekiem. Także wydaje mi się, że i dla mnie, i dla Jastrzębskiego Węgla naprawdę pod względem sportowym świetny rok i może nie módlmy się, marzmy o tym i wierzmy, że ten będzie kolejny jeszcze lepszy, że zdobędziemy wreszcie upragnioną dla nas Ligę Mistrzów. Natomiast do tego jeszcze daleka droga i po prostu krok po kroku, mecz po meczu, miesiąc po miesiącu musimy skupiać się na swojej grze, a jestem pewien, tak jak zawsze, że mamy wszystko dane ku temu, żeby na koniec sięgać po trofea. Wszystko boli, jestem zmęczony i ciężko <laughs> wrócić do rzeczywistości, śpię dłużej niż zwykle, także no nie, no wiadomo, fajnie było wypocząć, zapomnieć o siatkówce, zresetować głowę przede wszystkim, wrócić tak na świeżo, ale wiadomo, że po takim czasie trochę trzeba czasu, żeby znowu przyzwyczaić się do piłki, do tych prędkości, ale wydaje mi się, że dzisiaj to naprawdę całkiem dobrze wyglądało, jak na te 5 dni, jak na to, że ostatnie dni treningu to takie były szarpane, bo dużo chłopaków z akademii, ciężkie warunki ogólnie, dlatego tym bardziej cieszę, że dzisiaj w taki sposób wygrywamy.